W annałach nauki niektóre eksperymenty wyróżniają się swoją ambicją i niepokojącymi wynikami. Wszechświat numer dwadzieścia sześć, przeprowadzony przez etologa Johna Calhouna pod koniec lat sześćdziesiątych, jest jednym z takich eksperymentów. Calhoun chciał stworzyć utopię dla myszy, kontrolowane środowisko, w którym niczego by im nie brakowało. Zbudował przestronny wybieg, prawdziwy mysi raj. Jedzenia i wody było pod dostatkiem, temperatura idealna. Choroby zostały wyeliminowane, a drapieżniki nie istniały. Miało to być studium myszy żyjących w stanie idealnej harmonii. Pierwsze obiekty Calhouna, cztery pary zdrowych myszy, zostały wprowadzone do ich nowego domu. Rozwijały się, szybko się rozmnażały i zapełniały wybieg. Populacja podwajała się co pięćdziesiąt pięć dni i przez jakiś czas wydawało się, że utopia Calhouna odniosła ogromny sukces. Jednak w miarę jak populacja rosła, w tym idyllicznym świecie zaczęły pojawiać się rysy. Gdy populacja myszy eksplodowała, przekraczając dwa tysiące osobników, porządek społeczny zaczął się załamywać. Pomimo obfitości zasobów, myszy stawały się coraz bardziej wycofane i agresywne. Normalne zachowania społeczne, takie jak budowanie gniazd i łączenie się w pary, zaczęły zanikać. Zamiast tworzyć więzi społeczne i wychowywać młode, wiele samic izolowało się, zaniedbując swoje potomstwo, a nawet wykazując wobec nich agresję. Samce również wykazywały niepokojące zachowania. Niektóre stały się hiperseksualne, próbując kopulować z czymkolwiek, co się ruszało, niezależnie od wieku czy płci. Inne stały się niewiarygodnie agresywne, atakując swoich współwięźniów bez prowokacji. Te dominujące samce, pokryte bliznami i pozbawione futra, patrolowały swoje terytorium, terroryzując inne myszy. Niegdyś utopijny wybieg zmienił się w chaotyczną i brutalną dystopię. Upadek wszechświata numer dwadzieścia sześć nie był spowodowany brakiem zasobów, ale raczej załamaniem porządku społecznego i zachowań indywidualnych. Myszy, mimo że miały wszystko, czego potrzebowały do przetrwania, uległy rodzajowi egzystencjalnej rozpaczy. Calhoun nazwał to zjawisko behawioralnym zlewem, stanem społecznego upadku naznaczonym apatią, wycofaniem i samozniszczeniem. Myszy w Wszechświecie dwadzieścia sześć, szczególnie późniejsze pokolenia, wykazywały zachowania rzadko spotykane w zdrowych populacjach. Utraciły zdolność do tworzenia więzi społecznych, angażowania się w rytuały godowe, a nawet dbania o swoje młode. To załamanie norm społecznych i zachowań indywidualnych miało druzgocący wpływ na populację. Współczynnik urodzeń gwałtownie spadł, śmiertelność niemowląt gwałtownie wzrosła, a niegdyś kwitnąca kolonia zmierzała ku wyginięciu.
Część czwarta. Echo nas samych. Eksperyment Calhouna, choć niepokojący, stanowi przestrogę przed niebezpieczeństwami przeludnienia i izolacji społecznej. Chociaż ludzie nie są myszami, podobieństwa między upadkiem Wszechświata dwadzieścia sześć a niektórymi wyzwaniami stojącymi przed współczesnym społeczeństwem są trudne do zignorowania. Wzrost izolacji społecznej, rozpad tradycyjnych społeczności i rosnąca liczba problemów ze zdrowiem psychicznym – wszystko to kojarzy się z odkryciami Calhouna. Praca Calhouna sugeruje, że może istnieć limit gęstości, przy której zwierzęta społeczne, w tym ludzie, mogą się rozwijać. Gdy przeludnienie prowadzi do izolacji społecznej, stresu i załamania norm społecznych, może to mieć katastrofalne konsekwencje dla jednostek i całego społeczeństwa. Eksperyment ten służy jako wyraźne przypomnienie, że nawet w świecie obfitości więzi społeczne i poczucie celu są niezbędne dla dobrego samopoczucia. Część piąta. Dziedzictwo pytań. Wszechświat dwadzieścia sześć pozostaje kontrowersyjnym i szeroko dyskutowanym eksperymentem. Niektórzy krytycy argumentują, że sztuczność środowiska unieważnia jego odkrycia, podczas gdy inni kwestionują etykę poddawania zwierząt takim warunkom. Jednak pomimo krytyki, eksperyment miał głęboki wpływ na nasze rozumienie zachowań społecznych i ograniczeń wzrostu populacji. Praca Calhouna wpłynęła na dziedziny od planowania urbanistycznego po socjologię, zmuszając nas do konfrontacji z niewygodnymi pytaniami o przyszłość społeczeństwa ludzkiego. Służy jako wyraźne przypomnienie, że stworzenie prawdziwie utopijnego społeczeństwa wymaga czegoś więcej niż tylko zaspokojenia podstawowych potrzeb. Wymaga zrozumienia naszej natury społecznej i znaczenia pielęgnowania znaczących więzi w coraz bardziej złożonym i połączonym świecie.